Bodajże w 99 albo 2000 roku trafił do nas na staż kolega poprzez Elsę. Trafiło do nas dwóch studentów ukraińskich. Jeden z tych studentów po roku wrócił po raz drugi na praktyki i został. I do dziś u nas pracuje. Skończył we Lwowie uniwersytet, mówi bardzo dobrze po polsku. Prawdopodobnie to jest rodzina nieżyjącego już takiego bardzo znanego profesora uniwersytetu, pana profesora Hutnikiewicza, który był dość głośną postacią na uniwersytecie. Zmarł ładnych parę lat temu. Włodek równocześnie zrobił uprawnienia brokera ubezpieczeniowego i reasekuracyjnego na Ukrainie, ponieważ podjęliśmy decyzję, że będziemy aktywni na rynku ukraińskim. No, podjęliśmy tą decyzję nie wiedząc, jak ten rynek wygląda. Powiem szczerze, po pierwszej mojej wizycie na Ukrainie podjęliśmy drugą decyzję, że spółkę na Ukrainie mamy, ale na tej Ukrainie poza polskimi podmiotami międzynarodowymi nie robimy niczego, co jest ukraińskie. Jest w ogóle pomysł taki bardzo, no trochę trudny, ponieważ zakładaliśmy, że tę firmę budujemy i ta firma będzie się rozwijała, natomiast bardzo szybko zweryfikowaliśmy nasze oczekiwania co do tego rynku. Ten rynek był po prostu i do dzisiaj jest taki, że chyba nie chcieliśmy tam wiele rzeczy robić. No po prostu po pierwsze był szalenie skorumpowany. No, jesteśmy tam od 9 lat, ta firma nam się rozwija i to nawet taki rozwój ma na poziomie 80-90% dynamiki rok do roku. Ale nie mamy tam ani jednego klienta, który jest klientem ukraińskim. To są w większości polscy inwestorzy i to tacy najwięksi, jakich znamy z pierwszych stron gazet, jak Cerzanin, jak Barlinek, jak Groclin, no wiele takich dużych polskich firm, które wchodząc na rynek miały identycznie problemy jak my. Mianowicie były przerażone tym, co tam zostały, nie mogły przebić się przez biurokrację, a ubezpieczenia to w ogóle był jakiś koszmar wielki dla nich. I myśmy się w tym jakby segmencie odnaleźli. Zresztą takie też było założenie, że ta Ukraina będzie dla nas troszeczkę też przepustką do biznesu tutaj w Polsce, czyli tak poprzez Ukrainę do Polski. Od paru lat obsługujemy dla naszych międzynarodowych partnerów parę dużych podmiotów, również międzynarodowych, między innymi jakieś fabryki, jak to Ukraińcy nazywają, szampana. No, to są jakieś wina musujące, które tam Francuzi produkują na Ukrainie. No, tych podmiotów jest coraz więcej. Natomiast To jest taka działalność, myślę, bardzo, bardzo uśpiona i nie podejrzewam, że przez wiele, wiele lat jeszcze zaczniemy to bardzo mocno rozwijać. Będzie to raczej cały czas nasz taki przyczółek dla polskich klientów, dla naszych klientów, dla klientów naszych partnerów sieci międzynarodowych, z którymi współpracujemy. Mamy w strukturze, jak już tak mówimy o strukturze Mentora, mamy w strukturze Mentora jeszcze jedną firmę, która jest firmą multiagencyjną, ponieważ w pewnym momencie brakowało nam bardzo narzędzia, jakim jest możliwość wystawiania polis bezpośrednio klientom, bo nie wiem, czy wiecie, jaka jest różnica między brokerem a multiagentem albo agentem. My jako broker nie możemy mieć podpisanej umowy z żadnym zakładem ubezpieczeń. Możemy mieć tylko i wyłącznie umocowania klientów. Tylko i wyłącznie dla nich możemy przygotowywać programy ubezpieczeniowe i wdrażać i obsługiwać. Polskie prawo też jest takie trochę skomplikowane, ponieważ równocześnie nie wolno nam mieć porozumienia z zakładem ubezpieczeń, ale wynagrodzenie nam zakład ubezpieczeń wypłaca. Nieraz to było bardzo ciężko, do dzisiaj jest to ciężko wytłumaczyć, ale tak ten system w Polsce funkcjonuje i myślę, że na szczęście funkcjonuje w ten sposób, ponieważ polski rynek ubezpieczeń jest rynkiem na tyle młodym, że gdyby brokerzy mieli otrzymywać wynagrodzenie bezpośrednio od ubezpieczyciela, to od klienta, prawdopodobnie wielu, wielu z tych brokerów już dzisiaj by nie było. Te firmy, które mają pewnie jakąś taką swoją bardzo silną pozycję rynkową, one by sobie dawały radę, aczkolwiek straciłyby wielu klientów, bo to jest rynek pośrednictwa ubezpieczeniowego jest rynkiem szalonej konkurencji, szalonej walki między sobą i to tak niestety jest. Pan prezes Wojciech Sobieszak to jest prezes Toruń Pacific, płatki śniadaniowe, grupa Nestle. Kiedyś Wojtek do mnie przyszedł i poprosił, żebym ja przejął to, co kiedyś tu budował, czyli całą tą lożę toruńską. No i tak w tej chwili już szkoda, że chyba 5 albo 6 lat prowadzę lożę toruńską Business Center Club. To nie ma nic wspólnego z masonerią, to jest po prostu, to tak, loża to się tak zawsze źle kojarzy. Business Center Club jest organizacją przede wszystkim menedżerów i pracodawców, ale pracodawców bardziej kadry, bardziej osób, które zarządzają tymi firmami, a nie całych przedsiębiorstw. Są jakby dwa obszary. To jedna działalność to jest taka działalność lobbingowa, informacyjna, którą realizuje centrala BCC. Myślę, że twarz Marka Goliszewskiego wszyscy kojarzycie. A druga działalność to jest nasza taka działalność regionalnie, lokalnie, gdzie pomagamy przedsiębiorcom w różnych problemach, jeżeli one występują. Gdzieś próbujemy budować związki, takie nawet personalne między kadrą. Myślę, że to jest dość potrzebne, bo często, często jest tak, że Ludzie biznesu też potrzebują miejsca, gdzie mogą wymienić się doświadczeniem, spotkać się z ciekawymi ludźmi, a to jest też między innymi zadanie tutaj moje, tutaj w rejonie. I to jest taka moja działalność jedna, społeczna. Zawsze bardzo dużo robiłem społecznie i zawsze się w to bardzo angażowałem. Jeżeli za coś się brałem, to zawsze uważałem, że jak coś już robić, to starać się robić to najlepiej, jak tylko można. Tak mi się życie potoczyło, że trójka z mojej czwórki dzieci, bo mam czwórkę dzieci z jedną żoną, tą samą cały czas od początku, trójka z mojej czwórki dzieci uprawia wyczynowo łyżwiarstwo figurowe. I to się stało taką moją trochę nietypową pasją, ponieważ wiele osób się pyta skąd. Ja mówię, słuchaj, skąd? No chyba stąd, że jeżeli mam czas wolny, to poświęcam go dzieciom. Moje dzieci znalazły sobie hobby, żeby połączyć mniej więcej czas, żebyśmy byli gdzieś razem, no to wypadło na łyżwiarstwo. To był też przypadek w ich życiu, bo kiedyś przypadkowo trafiły do klubu. Jeździli jako soliści. Michał ma, jak wam mówiłem, 21 lat, jeździ od 4 lat w parze. 3 lata jeździł w parze sportowej z obecnie 15-letnią siostrą, z Natalią. Od roku, no i w tej parze byli mistrzami Polski juniorów w parach sportowych, od roku jeżdżą w parze tanecznej. Trochę za ich przyczyną to tak najczęściej jest. I to nie, żebym was ostrzegał, że jak kiedyś wam się w życiu poszczęści i trochę wam się będzie lepiej finansowo powodziło, a będziecie mieli dzieci, to się tego należy spodziewać, że te dzieci waszym życiem też będą kierowały. I chyba się przed tym nie należy bronić, bo to jest bardzo, bardzo fantastyczny moment w życiu i ja się bardzo z tego cieszę, że jakby mogę uczestniczyć w tych ich zamiłowaniach, ich jakichś takich, no to nawet tylko zamiłowaniach, bo jeżeli ktoś na treningi poświęca tygodniowo około 26 godzin, no to to już takie jest bardzo wyczynowe uprawianie sportu. No a ponieważ byłem jednym z lepszych i zarabiających rodziców w klubie, no to zostałem tego klubu prezesem. No i ktoś musiał ten klub finansować, więc... <laughs> No i tak ten klub finansuje do dzisiaj częściowo, aczkolwiek staram się też w tym klubie wprowadzać pewne takie zasady, które pozwolą temu klubowi funkcjonowanie, kiedy mnie tam nie będzie. To jest jakby taka moja idea fix, którą sobie tam realizuję. No, wiele rzeczy też jakby udało mi się chyba w tym klubie zrealizować. To jeżeli ktoś z Was może od czasu do czasu czyta gazetę albo trochę o łyżwiarstwie czytał, to takie nazwiska jak Mariusz Dorota Siudek to są najlepsi polscy łyżwiarze w parze sportowej. Namówiłem ich, nie znając ich.
Drogą mailową do tego, żeby z Kanady wrócili do Polski. Oni bardzo chcieli do Polski wrócić i tutaj trenować dzieci, uczyć dzieci łyżwiarstwa. Ale życie jest bardzo przykre. Po kilkunastu latach kariery, po 5 medalach Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, Polski Związek ani całe polskie środowisko łyżwiarskie nie miało dla nich żadnej oferty pracy. Jedyną ofertę dostali od nas, takiego malutkiego klubu, w którym trenowało wówczas bodajże 9 zawodników. To było wszystko. Natomiast myśmy mieli pewien pomysł na to, jak ten klub rozwinąć. No i Mariusz się nawet długo nie zastanawiał z Dorotą. Są w Toruniu w tej chwili od 5 lat. My mamy relacje bardzo chyba rodzinne, nawet aż tak daleko, bardzo jesteśmy zżyci. No i ten klub się bardzo, bardzo mocno dzięki nim rozwinął. Szkoda też, że wiele osób, głównie z miasta, które mogłyby, powinny widzieć w takich osobach wizytówkę tego miasta, tego po prostu nie chcą. Kolejną osobą, którą ściągnęliśmy do tego klubu, jest Sylwia Nowak-Trębacka. I to nazwisko pewnie niewielu osobom się kojarzy z łyżwiarstwem, ale jak podam drugie nazwisko, ponieważ to jest połowa pary tanecznej. Sylwia była mistrzem świata juniorów, wicemistrzem świata juniorów, czyli w wieku juniorskim miała zdecydowanie lepsze wyniki od Doroty i Mariusza. Była taka para kiedyś Sylwia Nowak, Sebastian Kolasiński. Większość osób kojarzy Sebastiana, ponieważ Sebastian to później był mąż Marczułajtisowej, to były jakieś wielkie afery, wielkie miłości, jakieś takie bardzo burzliwe. Sylwia zostawiła, słuchajcie, swoją pracę dotychczasową, była w ogóle to bardzo ciekawa osoba, skończyła Akademię Medyczną, była świetnym zawodnikiem, jest dzisiaj działaczem do takiego dużego formatu, jeśli chodzi o międzynarodowe łyżwiarstwo figurowe, ponieważ w Międzynarodowej Federacji Łyżwiarskiej w pięcioosobowej komisji tej federacji na całym świecie, która ustala regulaminy, zasady w poszczególnych konkurencjach, jest w Komisji Technicznej Par Tanecznych. No i Sylwia zostawiła pracę jako konsultant dla takiej dość dużej szwajcarskiej firmy, była konsultantem do spraw przeszczepów, implantów. Chodziło o kręgosłupy. Powiedziała, łyżwiarstwo to było zawsze moje życie, to była moja pasja. Jak dla mnie znajdziecie pracę, to ja wszystko rzucam, co się przenoszę. No i też jest w Toruniu. I to tak powiem, fajnie, ja mam dużą satysfakcję, że tym młodym ludziom też w jakiś sposób mogę pomóc, bo oni są absolutnymi pasjonatami, robią fantastyczną pracę, chociaż to jest taka praca trochę pod górkę i tej szczytu nie widać.